Witam serdecznie na kanale Moje E D C i dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto długopisu od firmy Xiaomi, czyli Mijia Pen. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Na początek oczywiście porównanie wielkościowe do kilku innych długopisów i może na początek pójdzie standardowy Bic, popularny, wszędzie dostępny. Później mamy Zebra F trzysta jeden, Parker, Jotter. Tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o długość, no to widać, że na ten długopis Mijia Pen należy raczej do tych dłuższych niż y, krótszych długopisów. Teraz oczywiście jak zawsze pora na plusy i minusy, a zacznę standardowo od plusów. No i pierwszy z nich to jest moim zdaniem wygląd tego, tego długopisu. No, w moim mniemaniu jest on estetyczny, nowoczesny, no i też jest to oszczędny moim zdaniem design. Nie ma tutaj żadnych jakichś ozdób, żadnych jakichś dodatków, jakichś linii tutaj zamalowanych, namalowanych, czy też wyciętych. No nie, po prostu jest to prosta, biała bryła z klipsem, logo, jedyne jakieś oznaczenie, które tutaj mamy producenta, to jest logo na, wytłoczone na klipsie i tak naprawdę nic więcej tutaj nie ma. Więc moim zdaniem jest to całkiem ładny projekt, może się spodobać ze względu właśnie na tą taki minimalizm, taką estetykę, taką czystość tego wyglądu, bez jakichś udziwnień, bez jakichś dodatków niepotrzebnych. Kolejny plus to jest uczucie solidności, jakie daje ten, ten długopis po wzięciu go do ręki. Niby jest on wykonany z tworzywa sztucznego, przynajmniej ta zewnętrzna, zewnętrzna powłoka, ale naprawdę jeśli go weźmiemy i zaczniemy nim pisać, to no, czuć, czuć po prostu, że jest to solidne, nie jest to jakieś lekkie. Dzięki temu też wygodniej się tym długopisem pisze. Znacznie, znacznie wygodniej niż na przykład takim typowo plastikowym bikiem, który jest bardzo leciutki, no i wiadomo, długopis, no, czy też narzędzie, którym piszemy, czy to było pióro, długopis, cokolwiek, no nie może być zbyt lekkie, bo wtedy znacznie trudniej, ciężej, mniej przyjemnie się pisze. Tutaj tego problemu nie ma. Pisanie nim naprawdę jest, jest bardzo fajne. Jest on, jeśli chodzi o wagę, moim zdaniem taki właśnie w punkt. Nie jest ani za ciężki, ani za lekki, więc tutaj na pewno za to idzie dla niego plus. Kolejny plus to jest ładnie piszący wkład. Ja może zaraz Wam pokażę, tylko muszę gdzieś tutaj znaleźć kartkę papieru. Bardzo. Może moje gryzmoły nie będą jakoś specjalnie ładne. Hmm, zrobimy sobie tak.
Ale generalnie jeśli chodzi o to, jak on pisze, to no bardzo fajnie. Jest to taki wkład żelowy, czyli jest on bardziej zbliżony do pisa-, do tego, jak pisze pióro, a nie, a nie typowy długopis, co mi się bardzo, bardzo podoba. Uważam, że to jest bardzo fajne, ładnie to, ładnie to wygląda. No i po prostu, jak dla mnie, plus, jeśli chodzi o to, o ten wkład ja, i to, jak on pisze. Kolejny plus to jest zewnętrzna powierzchnia, właściwie taka powłoka, która tutaj jest. No ciężko będzie mi to Wam przedstawić na, na obrazie, to trzeba po prostu wziąć ten długopis do ręki i, i poczuć to, ale generalnie on może się wydawać, że jest śliski, tak? Bo jest to tworzywo sztuczne, gładkie, tak jak wcześniej wspominałem, bez żadnych jakichś tutaj y, miejsc przygotowanych na uchwyt na palce. Tak na przykład mamy w Zebrze F trzysta jeden, no tutaj mamy właśnie tą plastikową wstawkę, wyżłobienie, gdzie mamy ten chwyt, ale naprawdę ta gładkość tutaj nie przeszkadza, ponieważ ta powłoka, która jest, ta powierzchnia jest taka delikatnie chropowata, ale tak bardzo, bardzo delikatnie, nie, nie przeszkadza to, nie sprawia żadnego dyskomfortu, a dodatkowo, a po prostu poprawia chwyt. Więc to jest tutaj kolejny plus, jeśli chodzi o, o to wykonanie. No sprawdza się to, po prostu to się sprawdza przy pisaniu. Kolejny plus to jest pewny mechanizm otwierania z takim charakterystycznym blokującym klikiem na koniec. Nie wiem, czy to będzie dla Was słyszalne. Czyli generalnie tutaj ta część tylna, która nam otwiera, wysuwa wkład, tak żebyśmy mogli zacząć pisanie. Ona obraca się swobodnie, aż w pewnym momencie na sam koniec tak jakby wskakiwała w taką blokadę. I dzięki temu ona po prostu, no czuć, że ten długopis się otworzył, jest już gotowy do pisania i nie będzie tutaj żadnych problemów. Podobnie przy chowaniu długopisu też no, musi, że tak powiem, z tej blokady wyskoczyć i później nam do końca cała ta część się odwraca i cały wkład się chowa. Również po prostu to jest to dobre, dobrze wykonane uczucie, że po prostu ten długopis nam się otwiera, czujemy, wiemy, kiedy to następuje. Nie ma tutaj żadnej obawy, nic też nie lata, nie stuka, nie, nie puka. Jeśli już otworzymy długopis, to też tutaj można mu śmiało zaliczyć na plus. Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz oczywiście pora na minusy. Pierwszy z nich, no to w przypadku tego mojego egzemplarza, czyli tej wersji może bardziej kolorystycznej białej, no to to jest to, że ten biały kolor szybko zbiera jakiekolwiek zabrudzenia. Tutaj myślę, że na kamerze nie będzie tego jakoś specjalnie mocno widać. Musiałbym chyba Wam porównać go do nowego egzemplarza świeżo wyjętego z pudełka, no ale jak każdy biały produkt, zwłaszcza wykonany nią z tworzywa sztucznego, No to po prostu on po jakimś czasie robi się taki trochę bardziej szary, łatwiej się brudzi, łapie, łapie jakieś zabrudzenia i to również tutaj w tym przypadku ma, ma miejsce. Kolejny minus to jest słaby klips. No jak widzicie, klips odstaje od, od budowy, od korpusu całego długopisu. No przez co też bardzo słabo trzyma się w kieszeni, czy też nawet w zeszycie. Jeśli założymy go za, za kartkę, no to musimy tutaj najlepiej za jedną, czy tam za dwie, to będzie za mało. pięć, dziesięć moim zdaniem to, to już tak lepiej, ale im więcej, tym lepiej. No generalnie po prostu ten klips słabo, słabo trzyma. No jest, ta przestrzeń jest potrzebna po to, żeby po prostu ten cały korpus mógł się obracać, bo tutaj się po prostu to, co jest pod tym klipsem, obraca, jeśli otwieramy, otwieramy długopis. No ale niestety kosztem tego jest to, że po prostu ten klips słabo trzyma i to trzeba mieć na, na względzie. Kolejny minus to jest konieczność użytkowania wyłącznie dedykowanych wkładów, czyli mamy tutaj po prostu jedną, jedyną opcję. Tak oto wygląda ten wkład. Jak chwali się producent, jest to niby wykonywane, czy też zaprojektowane w współpracy z jakąś szwajcarską firmą. Nie wnikam, czy tak jest, czy nie. Generalnie wkład ładnie pisze, fajnie się to pisze. No ale trzeba mieć na uwadze to, że jedynie te dedykowane wkłady tutaj pasują, przynajmniej, przynajmniej mi nie udało się znaleźć jakiegoś innego alternatywnego rozwiązania. Kolejny minus to jest luz, jeśli chodzi o ten klips, również na boki, czyli nie tylko to, że on nam tu delikatnie stuka, ale również przemieszcza się dość swobodnie na, na boki, co jest trochę denerwujące przy otwieraniu tego długopisu, ponieważ jak go otwieramy, no to jak już dojdziemy do tego miejsca, gdzie, do tego miejsca, gdzie długopis jest otwarty, ta blokada nam tutaj, że tak powiem, zapada, tak, to wszystko się blokuje, no to po prostu to wszystko nam, ten cały klips nam pracuje i odgina się. Moim zdaniem niefajne, niefajne uczucie. Wolałbym jednak, żeby on był na stałe tutaj mocniej przyczepiony, nie latał tak na, na boki, na, na, na wszystkie strony, bo to sprawia takie wrażenie właśnie przy tym całym pozytywie, jeśli chodzi o uczucie solidności, no to to jest taki właśnie minus, taka skrucha na, na właśnie tym uczuciu solidności. Tyle jeśli chodzi o plusy i minusy. Teraz oczywiście pora na krótkie podsumowanie. Jeśli chodzi o moje wrażenia z użytkowania tego długopisu, czyli Xiaomi Mijia Pen, no to są one jak najbardziej pozytywne. Przede wszystkim dużym atutem jest wygląd. Bardzo ładny, estetyczny, tak jak wcześniej wspominałem. Dodatkowo ładnie piszący wkład. Bardzo wygodnie się tym długopisem pisze, mimo tego, że on może sprawiać wrażenie raczej takiego niezbyt wygodnego, bo jest po prostu prosty, nie ma żadnych dodatkowych elementów, które by to chwyt, pisanie poprawiały, ale nie, jest, jak, jeśli chodzi o mnie przynajmniej, to jak najbardziej tutaj mogę ten długopis polecić pod względem pisania, ponieważ pisze się nim przyjemnie, wygodnie, nawet jakieś dłuższe teksty, dłuższe pisanie nie sprawia tutaj dużego, dużego problemu. Jeśli chodzi o minusy, no to przede wszystkim tutaj ten klips jest takim moim zdaniem słabym punktem całej tej konstrukcji. Raz, że tutaj nam słabo trzyma, trzeba dosyć, że tak powiem, gruby, gruby materiał, czy dużą ilość kartek mieć, żeby po prostu ten długopis pewnie się trzymał przy pomocy tego klipsa. No i też to latanie na boki też jest jednak niezbyt, niezbyt fajne. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Przypomnę, Xiaomi Mijia Pen. Jak zawsze na koniec zapraszam Was do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.